Witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie będziemy prankowali mojego kolegę i generalnie on dobrze gra w Fortnite'a, ale dzisiaj będziemy grali na boty i on o tym nic nie wie. Czyli pokryjomu odpala mojego customa i gramy na dziewięćdziesiąt osiem botów. Ale zanim przejdziemy do odcinka, pamiętajcie, aby użyć mojego kodu SKIRO w sklepie i ja wam bardzo za to dziękuję. Najpierw graliśmy pierwszą gierkę i już zaczął się domyślać, że coś jest nie tak.
Czekaj, czekaj. Ja się poczułem, jakbym na boty grał.
A później przeszliśmy do gierki numer dwa. Mm, dawaj na jakąś większą miejscówkę tym razem.
Myślę.
Pleasant? Te domki, te domki po lewej stronie.
Te tu z rogu? Czyli tak jakby standardowe domki z Pleasanta, no.
No.
Teraz nie.
Ktoś leci ze mną chyba.
Widzę, widzę, ziomek na tobą. To jest czterech łącznie.
Mam pompę, mam pompę od razu. Bi, bi, bi od razu. Potrzebujesz pomocy?
Po... Nie, już nie.
Ej, ty mam koło siebie.
Jest.
Pomocy, pomóż, pomóż, podjeżdża mnie. Podjeżdża mnie. Gdzieś tu, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest, na lewo.
Poczekaj, ja go, ja go wezmę, ja go...
W domku.
Elo, leżą, leżą wszyscy.
Biją się. Masz snajpę?
No właśnie nie.
To chodź.
Aha, medal przetrwania, pięćdziesiąt tych.
Bo ja dzisiaj mam ten, y, lagi. Tam jest typ, biega, biega, biega.
Ale amo, amo, amo musisz mi dać. Amo do snajpy.
Rzuciłem, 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 masz. Tam jest typ i pode mną gdzieś. Słyszę pode mną chłopa. Tu jest, gdzieś z przodu. Tam jest, tam jest, Adam. Przy busie.
Czekaj. Powalony jeden.
Przy busie. Szybko. Zabiłem. Oj, sorry.
Uj.
Zabrałem ci.
Plus. Czekaj, bo ten jeszcze jest niedobity.
Zabrałem mu fraga, tak nie może być.
O, o ja idę i wezmę tu trapa, bo na piętrze widzę.
Mam pułap tego, mam e, snajpę. Nie mogę mu zabierać fragów, bo on musi mieć, nie wiem, z piętnaście fragów w tym meczu.
Uważaj na pokój.
Nie ma.
Ja widzę, tu przy mnie jest, przy mnie jest.
Podjeżdża chyba, co? Gdzie on jest?
Elo, powalony.
Kolega. Kolega strzela! Kolega stamtąd. Dobra.
Elo.
Ile fragów?
siedem.
Za, za skałką jest. Na ulicy.
Dostał dwadzieścia trzy jeszcze. Kolejne dwadzieścia trzy, kolejne, kolejne. On ma dwadzieścia, dwadzieścia ma. Powalony, powalony.
Oczywiście. Dobra, dobijam, dobijam.
Trafiasz? Dobra, nice.
Dobiłem.
Ja na domek wchodzę, na dach. Ja na H G robię.
Jeszcze z lewej się strzelają.
No dobra, no to będę mógł tutaj z zagięcia dachu strzelać.
On, ten z prawej strzela do tych z lewej, a ci z lewej też się z kimś strzelają, tak mi się wydaje.
Powalony.
Powalony? Z lewej jeszcze są.
Dobity. Zabity.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, lewa, lewa jeszcze. W wodzie. Dwóch jeszcze! Jeszcze! A nie, to jest... To jest strach na burbule? Strach na burbule.
Zabity.
Dawaj, strzelaj, strzelaj. Dostał, dostał, dostał ode mnie.
Leży.
Gituwa. Jeden ma R P G na prawo, na moście jest R P G-iem. Na moście R P G.
Czekaj.
Widzisz go, widzisz go, buduje się tam. Dawaj, dawaj, dawaj.
Widzę, widzę, ale on nie, nie...
Jesteśmy w strefie jak coś. Gdzie? Lewo, prawo, na moście?
Na wodzie, na wodzie, lewo, lewo. Będzie pod most biegał.
Na wodzie.
Pod most pobiegł.
To dawaj.
Ja od prawej mostu biorę. Weź tu zostań po lewej, ja od prawej zam zamknę go.
Mhm, dobra, dobra, dobra. Wyszedł z mostu, za mostem.
R P G ma.
Leży.
A jeszcze jeden był. Jeszcze jeden gdzieś. Sprawa, prawa, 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 prawa.
No dokładnie.
Tutaj chyba. Tutaj jest, tutaj jest, tu jest typ. Rozwala mu. Podjeżdża.
Czekaj, ja go wezmę. Leży.
Gitara. Pięciu zostało. Jeszcze, jeszcze tutaj gdzieś byli. Tak mi się wydaje, że...
A w ogóle miałem R P G nieprzeładowanego, wskoczę na niego z R P G, co nie? Tak, tak mech. Z przodu gdzieś na daleko się strzelają.
Oh shit. Gdzie?
Przy dropie chyba.
Gdzie jest drop?
Tam jest drop.
Dalej? No to cho- chodźmy na górkę. Na górkę będzie dobrze wejść. Tutaj. Ja chybiłem.
Powalony! Bania!
O, jak dobrze. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Zabite.
Dobra. Kolega jeszcze będzie tego. Ja już nie mam ammo do snajpy.
Ja mam jeszcze sto pięćdziesiąt sześć.
Ile nam... Ostatni typek nam został.
Jak to ostatni? Dopiero było jeszcze... A, no tak. Przecież my we dwóch jesteśmy.
Gdzie jest last? Dawaj do strefy.
Nie wiem, ja wchodzę na H G.
Ja idę od strony tego, ee, mostu. Ile fragów?
piętnaście. Dobra, nie, nie mogę.
To już jest rekord fragów. Ja się w ogóle nie odzywałem do was, bo zapomniałem.
Widzę! Przy wodzie.
Dobra, teraz, teraz już <laughs> nagrywamy to. Ale będzie prank na nim.
Daj mi go.
Ja jestem w ogóle gdzieś daleko.
Leży. siedemnaście fragów.
Dobrze. Ja trzy, czyli ile łącznie? dwadzieścia.
<laughs> Dobre to było.
Dawaj do lobby.
Co jest?
Adam.
Czekaj.
Muszę ci coś powiedzieć.
No.
Graliśmy na boty.
To już, to ja, ja zauważyłem.
To był prank. Graliśmy na sto botów. Na dziewięćdziesiąt osiem botów.
Jak to? Co?
To był prank na tobie. <laughs> Graliśmy customa.
Seryjnie?
Dobra, więc, więc dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do zobaczenia, pa. No i cześć.